Witam was wszystkich ludziska bardzo serdecznie, jestem brooule, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją The Returning. Jak widzicie, już te wilki tutaj zabiłem z Bartokiem. Zdobyłem 5 skór i tutaj leży kolejny i ostatni wilk, ale my się nie poddajemy, idziemy dalej zabić orka, ponieważ w tym odcinku chciałbym upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
No i jak myślisz, powinni...
Chciałbym wykonać i przy okazji misję dla Bospera i dla Harada. A tam dalej jest
Chodźmy do...
W porządku.
też cieniostwór i jest cieniostwór i ork. A orka musimy zabić, aby wziąć jego broń. O, tu jest kurestwo.
No, koniec z tobą, bestio.
Jo, ale mu jebnął! What the fuck? Co on mu zrobił? Na dwa strzały cieniostwór. Nie, no nie wierzę w to. Ale bardzo się z tego cieszę. Sorry, że tak wydarłem ryja, ale się trochę zdziwiłem, no kurwa. Przecież w podstawce i w dodatku z tym cieniostworem były naprawdę... Patrzcie, to już tego miał na trzy strzały, tego krwiopijcę. Nie wiem, to musiał jakiś mega kryty wejść, nie? Bo to jest niemożliwe. Dobra, i on tego orka pokona bez problemu. O, i się powoli zbliżamy do niego. Zapiszemy sobie grę. Najlepiej tutaj. Dobra. O, tego na strzała miał. No na pewno. Na tego cieniostwora niezłe kryty musiały wejść. O, tu jest ork. Wow, trochę inaczej wygląda, jak widzicie. Padnie, padnie, zabiję go. Zabił go! Ale tylko mało doświadczenia, no ale... To jest jakaś pałka? Jaka pałka? Co ja zdobyłem w ogóle? Orkowa pałka, dobrze, czyli... To powinno wystarczyć do wypełnienia, do wykonania zadania. Nie wiem, tą pałkę ogólnie pierwszy raz na oczy widzę. Ona jest oczywiście w modyfikacji. Dobra.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork, zaraz za miastem. No to nara... Możesz sprzedać.
No i super, i misja została oczywiście wykonana. Ja oczywiście nie zapuszczam się dalej w ten las, ponieważ może się to dla nas źle skończyć. Nie jesteśmy jeszcze wyekwipowani, jak widzicie, mam tylko galoty, już latam tak od piątego odcinka. Czy tam od szóstego nawet, już nawet nie pamiętam, który to odcinek. O, mięso kopacza weźmiemy sobie. Aha. I lecimy oddać dwa questy. Mam nadzieję, że Harad przyjmie tą orkową pałkę. Bo ta broń została dodana w modyfikacji, nie wiadomo, czy będzie chciał tą pałkę. Bo jeżeli nie, no to kurwa nie wiem, gdzie mam zdobyć inną broń orka. W tej jaskini nie było, obok Khorinis. Ten ork niby też nie, bo miał jakąś pałkę, więc nie wiadomo, o co chodzi. Ale powinien przyjąć, no. No jak nie?
Ale powiem wam, że tutaj już jest troszkę trudniej. Jak widzieliście, za tego orka dostaliśmy 44 punkty doświadczenia. Przecież to jest nic. No ale trudno się mówi. Oczywiście u Bospera nie będę czeladnikiem, więc od razu wezmę od niego dam mu te skóry.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Ty chyba sobie jaja robisz. 6 sztuk złota za jedną skórę to już Nie, no to jest niemożliwe. Na pewno nie będę u ciebie czeladnikiem, won mi stąd. Pewnie u Harada nie będzie lepiej, ale...
Słyszałem, że ktoś cię okradł.
Kto ci to powiedział? Pewnie Bartok, co? Nie miał nic ciekawszego do powiedzenia? No cóż. Mówię ci, jak dorwę tego drania, to niech się lepiej modli. Wyszedłem ze sklepu tylko na chwilę. Kiedy wróciłem, zdążyłem tylko zobaczyć, jak wychodzi z moim łukiem na ramieniu. Od razu wezwałem strażników, ale ten niegodziwiec uciekł do portu. I tam go zgubili. Narobiłem takiego szumu, że straż przetrząsnęła całą dzielnicę portową. Ale nic nie zna... Cholera. Założę się, że mój łuk jest ciągle w mieście. Poinformowałem strażę przy obu bramach i nie widzieli, żeby ktoś... Jak...
Oczywiście wiemy, gdzie się znajduje ten łuk, dlatego nie będę spoilerował dla tych, którzy nie grali w Gothica, chociaż <laughs> nie wiem, czy taka osoba jeszcze istnieje. Ale weźmiemy sobie...
Czy zgodzisz się, żebym zawarł umowę z innym mistrzem?
O, kolejny poziom.
A, miałem nadzieję, że będziesz pracował dla mnie. Ale skoro tego chcesz...
Czy to znaczy, że mnie poprzesz?
Jeśli pozostali mistrzowie nie zaprotestują, tak. Ale na pewno...
Na pewno, ale to chyba tyle, więc idziemy do Harada. Oddamy mu broń orka i wykonamy sobie questa u Konstantina. Jeszcze u niego chciałbym wykonać questa z tymi składnikami. Poczekajcie, zapiszę sobie grę. Okej, ludziska, witajcie z powrotem. Musiałem zrobić krótkie cięcie. Chciałem sobie zrobić jeszcze zadanie u Konstantina, ale te zioła... Nie chcę mi się tych ziół szukać, ponieważ nigdy u niego tego questa nie wykonywałem i nie wiem, gdzie tych ziół dokładnie szukać. Wiem, że gdzieś na lewo od miasta, od strony targowiska, ale byłem tam i szczerze mówiąc niczego nie znalazłem. Jedyne co znalazłem to szczury, które chciały mnie zabić.
To tylko wiatr.
Mnie zabiły w sumie, bo broń mi się zbugowała, ale zostajemy czeladnikiem u Harada.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Mam.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Pokaż.
Okej, to już słyszeliśmy.
Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka.
Mówił to i owo.
Jeśli chodzi o mnie, możesz zacząć od zaraz. Ale jeśli chodzi o pozostałych mistrzów...
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Torben dał ci swoje błogosławieństwo. Bosper chciał mnie od tego odwieść. Sam chce, żebyś został jego czeladnikiem. Odbyłem z nim krótką, ale poważną rozmowę na ten temat. W końcu się zgodził.
Gówno prawda, cały dzień kułeś bronię, nie kłam.
Konstantino jak zwykle o nic nie dba. Powiedział, że jeśli chodzi o niego, możesz się uczyć czego tylko chcesz. A Mateo powiedział, że oddałeś mu jego złoto. Widzi mi się, że jesteś honorowym młodzieńcem. To oznacza, że zaskarbiłeś sobie przychylność wszystkich mistrzów. Jesteś gotów, by zacząć?
Wchodzę w to.
Dobrze. Nauczę cię, jak wykuć porządny miecz. Poza tym czas, żebyś nabrał.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ponieważ jesteś moim czeladnikiem, to muszę o ciebie zadbać. Pierwsza lekcja będzie darmowa. To miło z twojej strony. O, teraz lepiej. Wreszcie wyglądasz jak prawdziwy kowal. Jeszcze jedno. Nie chcę, by mój czeladnik łaził po mieście w jakichś szmatach. Weź to ubranie. A oto twoje narzędzie pracy. Młot kowalski, motyką miecza nie wykujesz. Świetnie, ale założymy sobie oczywiście jakieś ubranie, bo wyglądam jak noob w tych gaciach. W końcu jakieś ubranie, ja pierdziu. Pewnie gdybyśmy zostali czeladnikiem u Bospera, też by nam dał jakieś ubranie. Pewnie ubranie myśliwego. No i świetnie, ludziska. Mamy kolejny, znaczy mamy trzeci poziom, wbiliśmy tam na polowaniu z Bartokiem. Poczekajcie. Zapiszemy sobie tutaj. Dwójeczka. No i idziemy wykonać, znaczy możemy się nauczyć wykuwać broń.
Hej, ty! Chcę
Więc
A, no tak.
Naucz.
Naucz mnie... Koszt 2. Wow. Mało... Dość, znaczy mało punktów on chce za to, ale za to musimy mu zapłacić. W podstawce i w dodatku było tak, że płaciliśmy mu tylko 5 punktów doświadczenia.
nawet złota nie...
Co? A no tak, nie mam tyle złota. <laughs> Zapomniałem. No cóż, mówi się trudno. Ja pierdzielę, nie mam zielonego pojęcia, jak ja mogę mu sprzedać ten... Znaczy, jak ja mogę zarobić te pieniądze. <laughs> Dobra, pomyślmy, gdzie tu jeszcze można wykonać questa? O, chyba wiem, dobra.
I rzekł wreszcie do swych braci.
Także udamy się najpierw do
Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi.
Do tego strażnika przy mieście i spróbujemy zabić tych najemników Onara na farmie Akila i jeszcze będziemy mogli wykonać questa u Kantara, podkładając list Sarze.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla
No zobaczymy. Najpierw tutaj Mike.
Hej, czekaj, nie tak szybko. Samotna wędrówka może się dla ciebie źle skończyć. To niebezpieczne.
Z miasta.
Proszę, proszę. I zapuściłeś się aż tutaj, tak daleko od domu?
Co to za straszliwe niebezpieczeństwa?
Wiele rzeczy. Na przykład bandyci. Takiego słabeusza jak ty zjedzą żywcem na śniadanie. Jeśli nie wpadniesz w ręce bandytów, zajmą się tobą dzikie bestie i najemnicy grasujący w tych lasach. Znajdź sobie najpierw chociaż jakąś przyzwoitą zbroję. Założę się, że będziesz krzyczeć o pomoc, jeszcze zanim dotrzesz do następnego zakrętu.
Przypuśćmy, że będę potrzebował twojej pomocy. Ile będzie mnie ona kosztowała?
Jestem skromnym sługą naszego króla i nie sprawia mi radości wyzyskiwanie bezbronnych obywateli. Jednak skoro stawiasz sprawę w ten sposób, niewielkie wsparcie finansowe mogłoby dobrze zrobić naszym przyszłym kontaktom handlowym. Na początek 10 zł.
O, spoko.
Czemu nie? Oto
Wspaniale, jeśli będzie. Mam tylko jedną prośbę. Nie przybiegaj do mnie z każdym nieistotnym...
Hej!
Skoro to...
Farmer Akil został zaatakowany przez
Co? Ta hołota panoszy się na farmie Akila? A zatem...
Okej, widzicie, możemy wykonać questa na farmie Akila też. Tam będziemy mogli też zdobyć jakiś lepszy ekwipunek. O Jezus. Chyba... O, jaki ten Mike jest słaby. Mike, co ty robisz? Nie no, myślałem, że jakieś większe obrażenia. O, fajnie. Dobra, coś tam jednak robisz. Ale myślałem, że tak, znaczy, gdy spojrzałem się na Majka, to tak mało HP zobaczyłem na górze. A okazało się, że to było życie wilka. Trochę się przestraszyłem, myślałem, że ten Mike jest naprawdę taki słaby. Ale jednak coś tam robi. Dobra, mam nadzieję, że z tymi najemnikami sobie poradzi. Czekajcie, zapiszę sobie grę. 8, dobra. I przy okazji można sobie tutaj nabić troszkę doświadczenia, jak widzicie. O Jezus, co za debil. To jest gdzieś wilk jeszcze. Panie Majku, pomóż mi. O wilk!
No chodź, parszywa bestia.
Boże!
Fuck, fuck! No, świetnie. Co to się stało? Jak się zbugował ten wilk? Oh, fuck my life. Dobra, bierzemy skórę. I ruszamy dalej. Kurde, jak ja tam wejdę? Na górę. A, tu jest przejście. To są takie rzeczy. Dobra. Kolejne wilki. Dobra, ty się zajmij wilkiem, a idę zabić szczura. Szczura zabiję akurat. Na szczała. Pyk. Super. Skórę też weźmiemy. Super. I dalej kontynuujemy naszą podróż na farmę Akila. Jejku, ile tych potworów tutaj jest po drodze. Masakra. Okej, ludziska, musimy zrobić cięcie, ponieważ walczyłem 4 razy już z tymi najemnikami, ale raz padłem ja, za drugim razem padł Akil, za trzecim razem zbugowała mi się gra, a za czwartym razem znowu padłem ja, więc teraz będzie próba piąta. Mam nadzieję, że teraz mnie nie zabije ten głupi. Pieprz się, mam jakieś spadki FPS-ów, masakra. O, fuck, zostawcie mnie w spokoju. Oj, ten nie żyje, Alvarez. Tylko żeby Akil nie padł. Dobra, chyba nie padnie, więc możemy tutaj przeczyścić te zwłoki. Świetnie. No i zaraz pada.
To twój koniec, padal.
O i tyle.
Dzięki Innosowi. Myślałem, że mój czas dobiegł końca.
No, przynajmniej masz jakieś złoto.
Nazywam się Akil. Uprawiam...
Kim byli ci ludzie?
To byli najemnicy z gospodarstwa Onara. Ci dranie znają się tylko. Bałem się na... Cóż, dzięki Innosowi, że do tego nie doszło. Powiedz mi, co mogę dla ciebie zrobić?
Może parę sztuk złota?
Obawiam się, że cię rozczaruję. Jesteśmy biedakami. Wystarcza nam na proste życie. Mogę ci tylko zaproponować posiłek.
W podstawce on nam chyba dawał...
Muszę już...
Powodzenia.
W podstawce nam chyba mógł dać 150 sztuk złota, ale nie pamiętam. No ale jedzenie też się jakieś przyda. O Jezus, ale mnie tutaj cofa, nie wiem, czy wy to widzicie, ale będę musiał też jakoś inaczej skonfigurować ten program, bo jednak to do dupy zrobiłem.
Hej, ty! Akil
Od czasu, kiedy upadła bariera, zrobiło się tutaj bardzo niebezpiecznie. To dla nas ciężkie. Proszę, masz tu kawałek chleba, odrobinę mięsa i parę łyków wody. Obawiam się, że nie mogę sobie pozwolić na poczęstowanie.
Okej, wszystko tutaj mi, znaczy wystarczy mi tutaj to jedzonko i możemy teraz ruszyć z powrotem do... O, tu jeszcze mamy Majka. Jezus, jakie te spadki są wkurzające. Zawsze jak idę w tamtą stronę, patrzcie, jak się odwrócę, to już jest dobrze.
Ale tutaj jest masakra. Nie, będę musiał naprawdę poprawić to.
Dobrze.
Dobra, idziemy z powrotem do Sary. Okej, ludziska, zbliżamy się powoli do Sary. Wykonamy questa dla Kantara. Od Sary odbierzemy nagrodę, bo chyba coś nam tam da za to, że pokonaliśmy tych najemników na farmie Onara. Zobaczymy.
On po prostu za dużo gada.
Czekajcie. O, o, jednak nie. Także
Pokaż.
Niczego jej już nie
wykonamy questa. Przepustka, list ziół Konstantina, list Kantara do Sary. O. No i teraz możemy iść do Lorda André, aby odebrać pieniążki. Będzie nam potrzebny hajs. Ile, czekaj, oj, przepraszam. Ile mam pieniążków?
Mogę się zajmować wszystkim.
100, nie, 88, przepraszam. Także będziemy mogli się też przy okazji nauczyć, jak wykuć miecz. No i chyba to będzie tyle na ten odcinek. Kurde, odcinek trwa 30 minut, tak mam na stoperze. A tak naprawdę będzie z jakieś 20 minut, bo dużo cięć było. Okej.
Niech Innos będzie z tobą.
Chcę od...
Sara sprzedaje broń Onarowi. Jak już mówiłem, nie warto tutaj wsypywać Kantara, ponieważ później będzie tak, że będziemy musieli zapłacić Kantarowi 500 sztuk złota za to, aby naprawić to, te szkody, które wyrządziliśmy jemu, ponieważ żaden handlarz nie będzie chciał z nami handlować, także lepiej Sarę wpieprzyć.
Sara sprzedaje broń Onarowi.
Sara? Ta, która handluje bronią na targowisku? Masz na to jakiś dowód?
Ma w kieszeni list, który dotyczy dostawy broni dla Onara.
Nie ujdzie jej to na sucho.
No i tyle, także to tyle. Z tym Lordem André sobie jeszcze pogadam spokojnie. Ale na początek ruszamy do Kantara, później nauczymy się, jak wykuć miecz. O, przy okazji udamy się też do Hakona i kupimy też stal.
Mój mąż uważa inaczej.
Ponieważ no dzięki temu możemy wykuć miecz.
Niczego jej już nie powiem.
Hakon jest tutaj.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Jestem Hak. W dzisiejszym...
Dobra. Pohandlujmy lepiej.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ojejku, co to za topór? Topór wojenny. O kurde, trochę siły potrzeba.
Mój mąż uważa inaczej.
No niestety tyle siły nie mam. Bierzemy ostrze, surowa stal.
Przyszło na wszystko dobry czas.
Amulet pancerza, ochrona przed bronią. Nie, tego nie kupimy. Dobra, niczego nie kupimy, bo szkoda mi pieniędzy.
Gdybym sama tego nie widziała.
Teraz musimy naprawdę uważać, na co wydajemy te pieniądze.
Naprawdę, sama widziałam.
No i z powrotem do Kantara.
Doprawdy? To interesujące.
Dobra robota.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Sara jest tam, gdzie jej miejsce.
Doprawdy? To interesujące.
Przejąłem jej majątek, więc
Nikomu tego nie powtarzaj.
Gdybyście nie wzięli od niego tej przepustki i byście u niego wykonali questa, no to on by wam dał topór marynarski, z tego co pamiętam. O, właśnie, nie, jednak nie taki. On go tutaj nie ma w ekwipunku, ale jest to całkiem przyzwoita broń. No i w sumie niczego od ciebie nie kupię. Kiepski topór wojenny. To jest broń dwuręczna. Ciekawe, ten miecz jest lepszy od tego toporka, a mniej koszty, jest mniej wart po prostu. Także sprzedamy to. To sobie zostawimy. Sprzedamy to. No i chyba to tyle. Także cóż, możemy ruszyć do
Muszę iść.
Jak?
Harada i nauczyć się, jak wykuć miecz. Przy okazji wykujemy kilka mieczy i sprzedamy mu je i przy okazji nauczymy się też, albo się nauczę trochę siły, albo nauczę się, jak walczyć bronią dwuręczną, albo jednoręczną, nie wiem, czym chcę walczyć. Będę musiał się dokładnie zastanowić.
Pokonał bestię, która
Dobra, panie Haradzie.
To dość proste.
No i świetnie.
Wtedy twoje
Tu mam już dobry miecz. 4 punkty, tak? I 300 sztuk złota. No niestety tyle pieniążków nie mam, więc na razie będziemy musieli sobie tutaj darować. Ale zobaczę sobie. O jest! Zabrałem sobie rozgrzej stalowe pręty. O, świetnie. Rozgrzej 5 stalowych prętów. 1 stalowy pręt na razie. Czekajcie, co się zacięło. Bo chciałbym zobaczyć, ile dostanę pieniędzy za jeden wykuty miecz, bo u Bospera dostaliśmy 6 sztuk złota za jedną skórę. To zobaczymy, jak tutaj, jak będzie z mieczami. Dobra, miecz. Co to w ogóle za miecz? Miecz. Tak, to jest właśnie ten miecz. Jak widzicie, jest to całkiem przyzwoita broń. Tylko brakuje nam trochę siły. Poczekajcie, ile mam tutaj punktów? 23. Ile nam zgarnie za nauczenie się siły?
Chwila! Chcę.
50 sztuk złota. No trochę dużo, cholera. A zobaczymy, czy u... O, sprzedam broń.
Chwila!
No tak, zapomniałem.
Chcę.
60 sztuk złota, no jak widzicie, mimo wszystko pieniądze są większe niż u Bospera. U Bospera nam dawał tylko marne 6 sztuk złota za jedną skórę, także bez sensu.
Ode mnie nikt się tego nie dowie. Może.
Nie nauczę cię niczego, dopóki
Jak mam go przekonać? Nie mam zielonego pojęcia. Ale ludziska, na tym zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Oczywiście subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie mój kanał. I ja się z wami żegnam. Do zobaczyska, do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!